Uwaga, jeśli non-stop obniżasz ceny, robisz promocję, to znaczy, że nie sprzedajesz. Po prostu zaniżasz wartość swoich produktów. A wiesz dlaczego? Dlatego, że nie przedstawiasz wartości swoich produktów. I teraz jak to zrobić? Pierwsze, zastanów się, czy dobrze komunikujesz swoje wartości. I zobacz, możesz iść na masaż za sto złotych, ale możesz iść na masaż za trzysta złotych. I dlaczego zapłacisz za ten za trzysta złotych, jak jeden i drugi jest masażem? Dlatego, że w tym za trzysta złotych nie sprzedają ci samego masażu. Sprzedają ci emocje, sprzedają ci samopoczucie. Jest piękna otoczka, jest to, jak się czujesz, bo ja na przykład wchodząc na taki masaż czuję się świetnie. Zwracam uwagę na zapach, zwracam uwagę na obsługę, zwracam uwagę na doznania inne, oprócz tylko tego, że muszę zapłacić. Dlatego wybieram tego typu usługę. A więc zamiast kolejny raz obniżać cenę i robić kolejną promocję, promocję do promocji, zastanów się nad dwoma rzeczami. Czy dobrze komunikujesz wartości swojego produktu i czy tak naprawdę kochasz swój produkt i czy w niego wierzysz? Bo jeżeli ty sama nie wierzysz w swój produkt, to nikt inny w niego nie uwierzy. Jeżeli ty nie zakomunikujesz dobrze swoich wartości, to kto inny ma je zakomunikować? I nie zapomnij zaobserwować tego profilu. Być może zainspiruje cię do rozwoju twojego biznesu.